Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Misiak, jestem instruktorem kulturystyki. Dzisiaj pokażemy Państwu kilka ćwiczeń na mięśnie najszersze grzbietu. Zaczniemy od podciągania na drążku do brody. Proszę bardzo, może kolega zacznie. Podciągamy się na wysokość brody, opuszczamy się nie do pełnego wyprostu rąk. Asekuracja tutaj kolegi polega na tym, że złapię go za kostki i pomogę wykonać dodatkowo kilka ruchów więcej. Kolejnym ćwiczeniem będzie podciąganie sztangi podchwytem do brzucha w opadzie. Może kolega zacznie, ja będę po kolei tłumaczył. Ćwiczenie to kształtuje dolne partie mięśni najszerszego. Pochylamy się nad sztangą, plecy są wyprostowane, zablokowane w odcinku krzyżowym, naturalna krzywizna, tego nie wolno przegapić. Plecy są maksymalnie wyprostowane i równoległe do, do podłogi i podciągamy sztangę do pełnego brzucha i wykonujemy pełne spięcie mięśnia najszerszego. Opuszczamy do rozciągnięcia. Na górze robimy wydech i wykonujemy to ćwiczenie w trzech seriach od ośmiu do dwunastu powtórzeń. Następnym ćwiczeniem będzie ściąganie drążka wyciągu do brzucha siedząc. Proszę, może kolega przyjmie odpowiednią pozycję. Wykonamy to ćwiczenie drążkiem prostym, nachwytem. Nachwyt, wykonywanie ćwiczenia nachwytem angażuje górne partie mięśni pleców. Plecy tutaj są wyprostowane, tak jak w poprzednim ćwiczeniu, zablokowane w odcinku krzyżowym, klatka wypięta do przodu, kolana lekko ugięte i wykonujemy ściąganie drążka do brzucha. Tu jest wydech i powoli opuszczamy, nie prostując rąk w łokciach. Jak wspomniałem, ćwiczenie to angażuje górne partie mięśnia, mięśnia najszerszego. Wykonamy je w trzech seriach od ośmiu do dwunastu powtórzeń. Do tego ćwiczenia można również użyć tradycyjnej krzywki, która będzie, używając tej, tego przyrządu, będziemy angażować mięśnie środkowe najszersze, jak również górne partie pleców. Także wykonujemy albo taką krzywką, albo drążkiem prostym, robimy nachwytem lub podchwytem, także to zależy już od naszego wyboru. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie i zapraszamy na następny odcinek, w którym pokażemy zestaw ćwiczeń na barki. Dziękujemy i zapraszamy.